Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku.
Dziś poruszymy temat odpowiedzialności członków zarządu. Otrzymaliśmy takie pytanie od jednego z naszych słuchaczy. W naszej wspólnocie mieszkaniowej działał kilkuosobowy zarząd. Czy ponosi odpowiedzialność za swoje działania? Wspólnota mieszkaniowa zleciła wykonanie remontu, który został przeprowadzony nieprawidłowo. Po pewnym czasie ujawniły się wady. Zarząd nie zawiadomił o tym wykonawcy, mimo że posiadał wiedzę o ich istnieniu. Sprawy te były omawiane na zebraniach. Dopuścił w ten sposób do upływu terminów gwarancji i rękojmi. Zmieniliśmy zarząd, jednak teraz okazuje się, że spółka będąca wykonawcą upadła, nie pozostawiając żadnego majątku i to zanim wady zostały ujawnione. W rezultacie wspólnota mieszkaniowa zmuszona jest wykonać kolejny remont z własnych środków. Czy w takiej sytuacji wspólnota może pociągnąć do odpowiedzialności członków zarządu?
Za wyrządzoną wspólnocie mieszkaniowej szkodę członkowie zarządu ponoszą także odpowiedzialność odszkodowawczą. Zgodnie z artykułem 471 Kodeksu Cywilnego dłużnik obowiązany jest do naprawienia szkody wynikłej z niewykonania lub nienależytego wykonania zobowiązania, chyba że niewykonanie lub nienależyte wykonanie jest następstwem okoliczności, za które dłużnik odpowiedzialności nie ponosi. Podstawową, jednak nie jedyną, przesłanką tego rodzaju odpowiedzialności jest powstanie szkody. Należy jednak pamiętać, że członkowie zarządu odpowiadają na zasadzie winy, odpowiadają więc tylko wtedy, gdy powstała szkoda jest konsekwencją niewykonania lub nienależytego wykonywania obowiązków. W omawianej sprawie nastąpiło spełnienie przesłanek. Powstała szkoda koszty usunięcia wad, niewykonanie obowiązku, to jest niezgłoszenie wad wykonawcy w terminie. W ewentualnym procesie pozwani członkowie zarządu mogą jednak wykazać, że niezależnie od ich oczywistego zaniechania, wykonawca i tak szkody nie usunąłby, ponieważ na przykład ogłosił upadłość jeszcze zanim się ujawniły.
Czyli można zarząd pozwać. A jak się do tego przygotować? Trzeba zebrać jakieś dowody?
Zdecydowanie należy się solidnie przygotować, uważnie przeanalizować dokumentację, w omawianym przypadku umowę z wykonawcą, pisma, faktury, ale również protokoły z zebrań. Odpowiedzialność odszkodowawcza zajdzie tylko wtedy, gdy w sprawie zostanie ustalone, że gdyby członkowie zarządu zgłosili wykonawcy istnienie wad, istniałaby możliwość ich usunięcia.
Strona inicjująca proces obowiązana jest wykazać nie tylko niewykonanie lub nienależyte wykonanie obowiązków przez pozwanego, nie tylko szkodę, ale również związek przyczynowy, jaki zachodził pomiędzy niewykonaniem bądź nienależytym wykonaniem zobowiązania, a powstałą szkodą.
Czy można powiedzieć, że zarząd nie wykonał swoich obowiązków? Jak to udowodnić?
Bez wątpienia zarząd nie dołożył należytej staranności przy wykonywaniu swoich obowiązków, ponieważ nie zgłosił wykonawcy istnienia stwierdzonych wad budowlanych, co skutkowało utratą uprawnień z tytułu gwarancji i rękojmi. Bezspornie po stronie wspólnoty mieszkaniowej powstała szkoda, ponieważ zmuszona była usunąć wady na własny koszt. Nie są to jednak wystarczające przesłanki, ponieważ w procesie należy jeszcze wykazać, że pomiędzy zaniechaniem ze strony zarządu a powstałą szkodą zachodzi związek przyczynowy.
Dziękuję za te wyczerpujące wyjaśnienia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cieszę się, że mogłam pomóc. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki.